Hej wszystkim, dzisiaj na tapecie tapeta sylwestrowa. To jest makijaż, którym chciałam mm, wyjść naprzeciw dziewczynom, które lubią styl bardziej glamour, taki bardziej elegancki, które, które idą na jakiś elegancki bal, e, które nie lubią przesady, ale lubią podkreślać swoją urodę i chciałyby może coś mocniej tym razem zadziałać. Jest bardzo prościutki, nie wymaga, używam tylko jednego cienia białego w wewnętrznym kąciku. Nie wymaga żadnego cieniowania, żadnego malowania kresek. Jedynie co musicie posiadać, to jaką taką umiejętność doklejania rzęs i dobrania sobie dobrych rzęs do, do, do swoich oczu. Ja wybrałam takie dość spektakularne, długie, ponieważ one ładnie się komponują z całym makijażem, robią w cudzysłowie całe oko. Tutaj mamy tylko błysk na, na łysej powiece, nie mam tam nic innego, mam tylko brokat, sztuczne rzęsy e, i czerwone usta, rozświetloną, wykonturowaną twarz i to mi się wydaje taki też makijaż last minute, kiedy nie, nie, nie macie czasu nic ciekawego zrobić, zróbcie trochę brokatu, czerwone usta, zawsze będziecie wyglądały świetnie. No, także mam nadzieję, że ten tutorial Wam się przyda i jeżeli chcecie wiedzieć, jak zrobić takie coś, to oglądajcie dalej.
She'll lie and steal and cheat and beg you from her knees, make you think she means it this time. She'll tear a hole in you, the one you can't repair. But I still love her, I don't really care. When we were young, oh, we did enough. When it got cold, ooh, we bundled up. I can't be told, I can't be done. It's better to feel pain than nothing at all. The opposite of love's indifference. So pay attention now. I'm standing on your porch screaming out, and I won't leave until you come downstairs. So keep your head up, keep your Love, keep your head up, my love. Keep your head up, love.
Ok, i bazę mam gotową, czyli twarz przygotowaną, brwi podkreślone i przechodzę do oczu. <clears throat> To będzie bardzo prosty makijaż, naprawdę prosty i efektowny dla tych z Was, które lubią styl, styl bardziej glamour, które lubią błyszczeć w Sylwestra, ale nie za bardzo szykownie, które lubią, żeby widoczne były rzęsy, które lubią podkreślać usta. To będzie rozświetlona twarz, to będzie bardzo taki makijaż, który wydaje mi się wpisywałby się idealnie w taki bal sylwestrowy, nie tyle jakąś imprezę, tylko elegancki bal. Może ktoś z Was jeszcze się tak wybiera. Kiedyś, kiedyś często, prawda, nasze mamy miały tych kiecek takich kolorowych, śmiesznych, chodziły na te różne remizy sylwestry, <laughs> sylwestrowe imprezy w remizach, to było prze, przezabawne, przynajmniej na wsi. <laughs> I co teraz robię? Mam tutaj eyeliner brokatowy, ten jest z Collection dwa tysiące, jest taniutki jak barszcz i on jest złoty, ale pod światło widzę, że ma w sobie też takie jakby lawendowo-zielone drobinki, co, co, co bardzo pozytywnie wpływa na, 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 na ten brokat, bo, bo nie jest on płaski, tylko taki troszkę kolorowy. I to jest najlepsza rzecz na świecie, najszybsza na Sylwestra, ponieważ możecie sobie szybko nałożyć yy, go na oczy, bez martwienia się o osypany brokat, bez, um, bez żadnych poprawek, szybko, sprawnie. I on jest zazwyczaj drobniutko zmielony, możecie go albo nałożyć jako kreskę, albo nałożyć go na czarną kreskę, jako taki brokatowy akcent. Możecie go w wewnętrznym kąciku nałożyć na całą powiekę, co ja teraz zrobię. Dlatego nakładam go najpierw na bok ręki, bo on ma taki eyelinerowy pędzelek. I on kosztuje naprawdę grosze i to jest właśnie też świetna baza pod brokat, na przykład sypki. Wybieracie sobie jakiś taki jasny kolor. Mam też tutaj, mam też taki srebrny. Ym, nakładacie go sobie tam, gdzie chcecie, żeby wasz brokat był. I on nie jest mocno napigmentowany, on, on jest drobniutki, ładnie się mieni, ale jeżeli chcecie e, używać, um, użyć jeszcze później jakiegoś takiego grubszego brokatu, który naprawdę mocno się mieni, to możecie go, y, takiego linera brokatowego użyć jako kleju i wtedy on zaschnie e, razem z waszym brokatem i um, no, przyklei się po prostu i będzie się trzymał i, i problem z głowy. I ja go teraz nałożę na palec i będę wklepywać na powiekę. Widzicie, praktycznie nic nie mam na powiece, mam gołą powiekę, oprócz bazy i przypudrowania, ale będzie mi się bardzo ładnie to mieniło. Najwięcej nakładam na środek.
I delikatnie palcem wklepuję powyżej. Jak to jeszcze jest mokre, szybciutko nałożę właśnie brokat inny i to jest brokat, który mieni się na fioletowo, zielono, on jest taki piękny, opalizujący na różowo i to jest um, Reflects Transparent Teal firmy, firmy M A C. On w dziennym świetle świeci się na niebiesko-turkusowo-zielono, a tutaj troszkę pod kątem mieni się na różowo-zielono i jego nałożę również na palec i będę wklepywać na ten liner. Znaczy, no, żelo, brokatowy liner, czyli na tą bazę. Póki jest jeszcze właśnie mokry, bo później będzie lipa. Nie wiem, mam nadzieję, że to widać, dobrze widać, jak to się mocno fajnie mieni. I tutaj coraz mniej, tak jakby zanikał. Wszystko robię palcem. Cóż prostsze, prostszego może być w sylwestrowym makijażu. Teraz wewnętrzny kącik nałożę biały perłowy cień, żeby tutaj było ładnie rozświetlone. Dosłownie odrobinkę w samym kąciku zrobię trik. Ale to było proste, co? Teraz wytuszuję rzęsy. Koniecznie wytuszujcie też porządnie dolne rzęsy, najlepiej dwoma, trzema warstwami. No i teraz to coś, o czym mówiłam, ten, ten element glamour, to coś, co wybije nasz makijaż, co zastąpi nam całe cieniowanie, kreski i tak dalej. Na powiece nie mam nic innego oprócz dwóch warstw brokatu i wytuszowanych rzęs. I to będą sztuczne rzęsy. Sztuczne rzęsy, jakich dzisiaj będę używać. Mam ich naprawdę od groma, ale wybrałam te, ponieważ są prześliczne i dadzą mi taki efekt właśnie bardzo ładny, taki troszkę laleczkowaty. I są dość długie i, i takie powginane, wyglądają bardzo naturalnie. Naturalnie, jak widać, są dłuższe na środku i krótsze w zewnętrznej części i mają, są na przezroczystym pasku, dlatego są łatwe do przyklejenia, e, łatwo się profilują na oku, bardzo ładnie wyglądają. To są rzęsy firmy M A C numer trzydzieści pięć, które dopiero od niedawna wróciły ponownie do produkcji, bo były e, wycofane ze sprzedaży, ale podniósł się wielki krzyk, żeby te rzęsy wróciły i na szczęście wróciły i, i, i jestem bardzo z nich zadowolona. Używam, używam kleju Eylure Lash Fix, e, pensetka i doklejam. Rzęsy doklejone i tusz mm, do rzęs, na moje naturalne rzęsy jeszcze nie do końca zasechł i to jest też idealny moment, żeby złączyć te rzęsy razem, żeby nie odstawały e, sztuczne od prawdziwych, żeby nie było żadnej przerwy, różnicy. Tylko biorę pensetkę i delikatnie je ze sobą tak ściskam. Wtedy one się ładnie połączą I wtedy też nie musicie, nie słuchajcie bzdur, że musicie wytuszować rzęsy sztuczne po ich naklejeniu, żeby się ładnie połączyły z, z waszymi prawdziwymi. Po prostu niszczycie sobie rzęsy i później są już niezbyt zdatne do użytku. W ten sposób robicie to um, bez inwazji specjalnej w rzęsy, a wygląda to jeszcze lepiej i jeszcze bardziej efektownie. I te rzęsy są, widzicie, bardzo długie, bardzo mi się wydaje sylwestrowe, ale przez to, że one nie są jakoś dziwnie wywinięte, jak niektóre rzęsy sztuczne są tak wywinięte, że jak otworzycie oko, szczególnie jeżeli na, macie na przykład opadającą powiekę, to one wam łaskoczą powiekę i to jest nie do zniesienia. A, a te rzęsy są właśnie proste, nie są zbyt mocno wywinięte, ale przy otwartym oku nadal je widać. Są bardzo leciutkie i ja ich nie czuję w ogóle na oku, także duży, duży plus na, za te rzęsy dla Maca. No i makijaż oczu mam skończony tak naprawdę. Tylko musicie uważać yy, i zwrócić uwagę, że rzęsy, jakie kleicie w, w tym makijażu akurat, żeby były właśnie na niewidocznym pasku, bo na takim czarnym będą się brzydko oznaczały i, i wtedy wymagana jest kreska i troszkę to zmieni charakter makijażu. Mi się wydaje, że taki bez kreski, e, taki jest troszkę eteryczny, troszkę, troszkę taki zimowy, um, no i, i sylwestrowy, no, się mieni jak nie wiem. Um, I teraz użyję bronzera Hoola firmy Benefit. I teraz usta. Ja stawiam na czerwień tym razem. Mówiłam, że to będzie makijaż glamour, więc niech już będzie. I um, użyję szminki długotrwałej, która wiem, że mi się nie ruszy z ust, wiem, że będzie cały wieczór, będę jadła, piła i, i na pewno mi się nie ruszy. Bardzo Wam polecam tą szminkę. To jest y, szminka firmy Sephora i mój kolor to jest taki ciemna czerwień dwadzieścia sześćdziesiąt A, o ile to jest dobry numer. Nakładam ją bez konturówki, moim ulubionym pędzelkiem z Real Techniques z zestawu Core Collection. I nakładam ją dość grubą warstwą. Oczywiście, żeby um, przedłużyć trwałość pomadki, możecie również pod spód użyć wodoodpornej konturówki albo kredki. Um, tutaj mam na przykład Olala liner firmy Sleek i one również są bardzo, bardzo dobre na usta, jako taka baza zapobiegająca przesuwaniu się i, i przedłużająca trwałość pomadki.
I oczywiście na koniec możecie na to nałożyć jeszcze błyszczyk. Jeżeli na przykład macie małe usta, to nie używajcie aż tak ciemnej pomadki, ale możecie nało- nałożyć na środek ust błyszczyk, wtedy to i tak optycznie uwypukli i powiększy. Ja nie będę kładła błyszczyka z prostego powodu, bo na, na powiekach mam już dużo błysku, teraz użyję jeszcze rozświetlacza i będę miała tego błysku również na, na reszcie twarzy. Chciałabym, żeby usta były mocne, ale nie żeby się tak mocno błyszczały i odbijały jak, jak tafla, jak reszta mojego makijażu, dlatego trzeba zachować jakiś balans. Jeżeli tu mam dużo błysku, to tutaj zostawiam matową. Jeżeli matowe bym miała powieki, to na pewno postawiłabym na błyszczące, mocno pokryte błyszczykiem usta. Tutaj mam rozświetlacz Bobbi Brown Shimmer Brick i nakładam tradycyjnie od końca brwi na skroń i na kość policzkową. Troszeczkę nad ustami, na środek nosa, na środek brody, na środek czoła. I tak wygląda mój skończowy, skończowy, <laughs> skończony sylwestrowy makijaż, który mam nadzieję będzie dla Was jakąś inspiracją. Również na Flash Style dodałam trzy sylwestrowe makijaże. Może z tamtych coś skorzystacie i wybierzecie dla siebie. Wiem, że każda z Was ma swoje upodobania, swój styl. Um, lubi, jedne lubią eksperymentować, drugie wolą zostać neutralne, ale chcą, żeby jednak ten sylwestrowy, wyjątkowy makijaż e, był błyszczący, bo to na pewno. Te z Was, które się boją brokatu na co dzień, boją się błyszcz- błysku, przepychu, na przykład czerwonych ust i tak dalej, to sylwestrowe imprezy są jak najbardziej do tego idealne, bo możecie, nie czując się dziwnie, poeksperymentować z różnymi, z różnymi kosmetykami, z różnymi wyglądami, makijażami, bo wiecie, że inne dziewczyny też będą tak chciały wyglądać ciekawie inaczej i będą chciały błyszczeć, więc musicie im robić konkurencję i starać się wyglądać wyjątkowo. Więc nie bójcie się eksperymentować, nie bójcie się próbować nowych rzeczy i życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego w nowym roku i mam nadzieję, jeszcze zrobię jeden sylwestrowy makijaż. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. Tym razem bym postawiła na oczy, więc może wtedy Wam będę życzyć wszystkiego dobrego. <laughs> Także ym, miłego odtwarzania makijażu i do usłyszenia, zobaczenia następnym razem. Pa, pa!